To, że chrzestny ma jakieś obowiązki wobec chrześniaków, to już wiemy.
No ale czy chrześniacy są zobowiązani do czegoś wobec swoich rodziców chrzestnych?
Pokój i dobro.
Pokój, dobro.
No tak, to jak to mówiliśmy, w ogóle obecnie w Polsce nie jest łatwo chrzestnych znaleźć. Wiemy, że to muszą być osoby praktykujące, yy,
Wierzące przede wszystkim, praktykujące.
wierzące, praktykujące, no i tu już jest często problem. Muszą oczywiście móc przyjmować wszystkie sakramenty yy, i to, i to się staje teraz coraz większym, większym problemem.
No bo to jest bardzo istotna rzecz. To znaczy, jeżeli ktoś je, chce być odpowiedzialny za przekaz wiary, no to musi tą wiarą żyć. No ja przepraszam, że, że, że powiem taki bardzo może bardzo ogólny i daleki od, od rzeczywistości przykład tej, tej sakramentalnej, bo to jest, to jest coś innego, ale na przykład nikt nie nauczy języka angielskiego, jeżeli sam go nie zna.
Nie ma za co.
Tak mi się wydaje. <laughs> Prawda? Nikt nie przekaże wiary albo nie zatroszczy się o to, by, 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 by wspomóc rodziców w przekazywaniu wiary, jeżeli tą wiarą sam nie żyje.
To jest w ogóle pytanie i myślę, że, że taka świadomość teraz coraz większa jest, kim ten chrzestny w ogóle jest, nie? Że chrzestny to jest ten, kto ma pomagać w przekazywaniu wiary, a to nie, a nie tylko brat, siostra, czy jakaś tam ta koleżanka z rodziny, którą chcemy mieć gdzieś w jakiś sposób.
Sponsor, sponsor.
Rodzice chcą tego człowieka wprowadzić w takie arkana a la rodziny, czy, czy, czy rodziny nawet, tej najbliższej, bo chrzestny ma przekazywać wiarę, ono tego jest. Natomiast, no i te obowiązki wypływają właśnie e, przekazywania wiary z faktu bycia chrzestnym. Natomiast czy są w drugą stronę raz, czy chrześniak ma jakieś obowiązki wobec rodziców chrzestnych? No ja bym powiedział, no jakieś z przyzwoitości i z miłości bliźniego, no tak, no jeżeli ten człowiek jest ci bliski, znaczy ja uważam, że te obowiązki są, są proporcjonalne do relacji. No bo jeżeli powiedzmy przez całe życie teraz tam, no chrzestny pojawił się na, na Komunii Świętej, potem może na ślubie, a w międzyczasie w ogóle nie ma żadnego, żadnego kontaktu, żadnego kontaktu, no to ta relacja, ta, ta jakaś troska czy zainteresowanie się wobec chrzestnych, no jest no, odpowiedzią również na ten brak relacji. No.
Tak sobie pomyślałem, że na przykład bardzo fajną rzeczą byłoby od samego początku, kiedy sobie już uświadomię, bo wiadomo, że, że chrzczeni jesteśmy jako dzieciaki, ale kiedy sobie uświadomię, że są rodzice chrzestni, zacząć się modlić za swoich rodziców chrzestnych, żeby byli dobrymi rodzicami chrzestnymi.
To tak jak niektórzy modlą się o dobrego żon- dobrą żonę czy dobrego męża, nie?
No.
Jeszcze tak. nie mają, a już się Już się modlą, no.
Mo- modlę się za moich rodziców chrzestnych, żeby w trudnej sytuacji, żeby, żeby no, umieli mnie wesprzeć, żeby się zatroszczyli o mnie w tym, w tym wymiarze oczywiście wiary, w tym wymiarze, za który są odpowiedzialni, odpowiedzialni.
Umieli mnie wesprzeć, no.
Więc no myślę, że, że to byłoby fajne, nie? Tak modlić się za swoich rodziców chrzestnych. Chociaż czasami jak uczestniczę w różnych rekolekcjach czy spotkaniach, grupy, tam jakieś grupy modlitewne, jest modlitwa spontaniczna, to pojawiają się wezwania e, właśnie za rodziców chrzestnych.
Hmm.
Nie? Za rodziców chrzestnych.
Także w tej, w tej, w tej w ceremonii chrztu, słuchajcie, no, jak się domyślacie, to dziecko żadnych zobowiązań wobec chrzestnych tam nie, nie wyraża, a odwrotnie wręcz jest, że chrzestni no, obligują się. No i, no i tak by to wyglądało. No, no wydaje się rzeczą naturalną, słuchajcie, no, rzeczą naturalną, że no, jeżeli to są gdzieś osoby nam bliskie, no to w sytuacji trudnej, jakiejś sytuacji potrzeby, no, że nie wypinamy się wtedy, bo byśmy nic nie deklarowali. No, to tak samo, to, to jest, no, nie ma też przykazania czci rodziców chrzestnych,
Tak, no ale przez pewną analogię możemy powiedzieć, no, że to czwarte przykazanie związane z szacunkiem i czcią do rodziców, no można też przenieść na rodziców chrzestnych, prawda? Czci ojca chrzestnego, matkę chrzestną, miej do nich szacunek, to, to są ci, którzy...
ale w takiej proporcji, jak, jakim oni są rodzicami też, nie?
Tak, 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 tak. Oni się troszczą o twoją wiarę. Może nawet, może nawet tego nie wiesz i może się nigdy nie dowiesz na tym świecie, że oni na przykład codziennie się za ciebie modlą, że oni na przykład często e, msz, zamawiają mszę świętą w twojej intencji jako, jako, jako chrześniaka czy chrześnicy. E, Może tego nie wiesz, a oni po prostu to robią. Nie?
No.
Może, może codziennie wieczorem, kiedy odmawiają modlitwy czy, czy, pora, czy poranne modlitwy, oni też mówią: Panie Jezu, też polecam Ci mojego chrześniaka czy moją chrześni, chrześnicę Jacka, Iwonę, Basię, prawda? Może tak jest. Także, także myślę, że no, ta taka wdzięczność przynajmniej taki, w takim wymiarze duchowym z naszej strony też powinna być.
No i tyle właściwie w temacie, no nie?
No tak, no tyle w temacie, ale też z drugiej strony, no, ja pamiętam z mojej rodziny takie relacje między, między chrzestnymi i chrześniakami niekiedy bardzo takie, takie, takie mocne, nie? To, to więź, więzi rodzinne są i wiem, że potem chrze, chrześniacy też jakoś tak troszczą się o swoich chrzestnych, na przykład na starość, nie? Tam jakoś starają się zaopiekować na tyle, na ile oczywiście mogą, tak? Bo mają swoje rodziny, mają swój dom, mają swoich rodziców, ale gdzieś tam o tych chrzestnych też się troszczą, odwiedzają chrzestnych, prawda, jakoś pamiętają o, o, o świętach, o, o uroczystościach, więc, więc no, no rozumiemy, nie? Taki, taka więź, taka, taki kontakt jest niezwykle ważny. Myślę, że, że, że warto to pielęgnować.
Tyle na dzisiaj. Pytanie przesyłajcie na adres bez sloganu małpa franciszkanie kropka net. Jakby ktoś chciał do nas wstąpić, to oczywiście zapraszamy do Franciszkanów.
I tylko do nas.
Tak jest, prowincja Świętego Franciszka z Asyżu.
<laughs>
Szczegóły na brat Franciszek.
Tak, dziękujemy za, za pomoc, za wsparcie, za, za waszą modlitwę w naszej intencji, bo, bo, bo to jest taki bój też, to, to, to nasze katechizowanie. Czasami spotykamy się z różnymi wpisami, czasami jest to takie bolesne i potrzeba nam waszego wsparcia, waszej modlitwy, żeby jakoś tak no, nie tracić ducha, że tak powiem. Za wsparcie finansowe również, za patronit, za, za, za wszystko, co, co dla nas robicie. A my odwdzięczamy się modlitwą również raz w tygodniu msza święta w waszej intencji, czy intencji naszych dobrodziejów, i tych materialnych, i tych duchowych.
Pokój i dobro.
Pokój, dobro.